No, not really wrong.
Cześć czołem, witajcie w nowej dobranocce rozgrywki, ja nazywam się Prez Perez, a to jest Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition, czyli wydanie zbiorcze gry, które ukazało się trochę ponad rok po premierze podstawki.
Left me for that alone. She gave me back my secret journals. So I can really relax and there's a lot to explore. I expect to when I really want. It takes time.
Od premiery podstawki otrzymaliśmy szereg DLC, łącznie 7, które zawarte były w Season Passie.
I had a dream once, a vision of the future. In it, she describes a woman who looks exactly like you.
Można było je też kupować osobno. Zawierały one nie tylko nowe misje fabularne, ale też nowe grobowce, nowe bronie i nowe stroje.
Naturally, I don't want to say too much about it.
I jak wszystkie te dodatki przestały się już ukazywać, to firma Square Enix postanowiła wydać wydanie zbiorcze, które nazywa się właśnie Definitive Edition i w nim znajdziecie wszystkie te dodatki, wszystkie popierdółki z różnych edycji gry, dodatkowe stroje i ekstrasy deluxe.
Yet. After our conflict with Amaru is over, the fate of the city and its shed has been decided. Can you meet me back here?
Co ciekawe, planowano również ósme DLC fabularne z grobowcem, które nie było oficjalnie zapowiedziane, więc nie było też rozpaczy, gdy okazało się, że ono nie powstanie, ale w tajemnicy przygotowywano coś, co miało nawiązywać prawdopodobnie do drugiego Tomb Raider, miało pokazać stare Croft Manor, starego Lokaja, a także wspominać o przygodach kolegów i koleżanek Lary z Shadow of the Tomb Raider, które przeżyli oni po tej części. Zakładam więc, że miały to być jakieś notatki do przeczytania albo jakieś audiologii do posłuchania, więc dużo nie tracimy. Z tego ósmego DLC, które nigdy nie powstało, dostaliśmy tylko strój treningowy z domu Lary, który możemy przywdziać w każdej chwili przy ognisku, tak jak zmienia się stroje w trakcie kampanii. Co ciekawe, wszystkie nowe grobowce, tak samo jak grobowce z podstawki, możemy nie tylko przejść w trakcie kampanii, ale eksplorować je dowolnie w osobnym trybie, podczas którego wybierzemy sobie walkę na czas, walkę na punkty albo swobodną eksplorację. Podczas swobodnej eksploracji po prostu sobie zwiedzamy, podczas walki na czas musimy dotrzeć do końca jak najszybciej, żeby zdobyć złoty medal. Podczas walki na punkty zdobywamy odpowiednie kuleczki i dostajemy punkciki, które później lokują nas w rankingu online ze wszystkimi innymi graczami. W trybach tych można grać solo, ale można grać też w kooperacji, co jest dosyć ciekawe. Kooperacja była już w poprzedniej części, powraca teraz w nieco innej formie. Jeżeli chodzi o te grobowce nowe, to muszę przyznać, że są one naprawdę, naprawdę świetnie zrobione. Różnią się stylem, różnią się klimatem, mają bardzo ciekawe zagadki. Tutaj tak samo jak w podstawowej wersji gry dużo większy nacisk położony jest na eksplorację i na zagadki niż na jakąś walkę czy jakieś takie proste liniowe sekwencje, jak to było w poprzednich dwóch odsłonach tego rebootu serii Tomb Raider. Także jeżeli słuchaliście naszej recenzji na rozgrywce, to wiecie, że Razer i Kuldan dosyć mocno Shadow of the Tomb Raider krytykowali. Ja starałem się go w miarę możliwości bronić.
Ale uważam, że teraz w wersji Definitive Edition wszyscy, którzy mają grę, powinni do niej wrócić. Ja na przykład, mając Season Passa, dostałem Definitive Edition Upgrade za darmo, no bo tak naprawdę to już wszystko miałem, tylko teraz to się inaczej nazywa.
Close.
Natomiast jeżeli posiadacie samą podstawkę, to możecie sobie tego Season Passa dokupić, on teraz nazywa się właśnie Definitive Upgrade i tak naprawdę dodaje wszystko, co da się dodać do gry.
There must be more of these trails. If I find all of them, I push the Partner back to the tunnel.
I teraz ta gra jest dużo pełniejsza, dużo ciekawsza, właśnie dzięki tym grobowcom. Tym grobowcom i zagadkom, które przybliżają Larę znowu do tych starych odsłon, gdzie trzeba było dużo kombinować, dużo główkować, wspinać się, obserwować teren, szukać przejść i to wszystko tutaj jest. Mało walki tak naprawdę się zdarza w tych dodatkowych misjach. Jest jej trochę, ale w porównaniu do reszty zawartości to jest naprawdę taka tylko jakaś malutka część całej zabawy. I moim zdaniem to bardzo dobrze. Można się skoncentrować na odkrywaniu nowych miejsc i nowego lore oraz fabuły, dlatego że wszystkie te grobowce wprowadzają nowe historie. Na przykład mówią nam trochę o przeszłości Abby oraz o przeszłości tego rejonu, w którym się toczy gra. Są też takie historie, które opowiedzą nam na przykład jakieś dodatkowe wątki na temat naszych przeciwników, ale są też takie grobowce, które są bardzo krótkie i za dużo fabuły tam w nich nie ma. Generalnie rzecz biorąc, w ogóle wszystkie te grobowce są dosyć krótkie i przechodzi się je bardzo szybko. To nie jest dobrze. Ja uważam, że powinny być dużo bardziej rozbudowane i jeżeli bym grał w nie po kolei, jeden po drugim w kolejności wychodzenia, tak jak one wychodziły i musiałbym czekać na przykład miesiąc na kolejny, to chyba nie byłbym zbyt szczęśliwy. Ale w tej postaci teraz Definitive Edition uważam, że taka dawka, która pozwoliła mi na powrót do gry po przejściu kampanii i pozwoliła mi pobawić się z nią kilka dodatkowych godzin, to jest odpowiednia dawka, a jeżeli będziecie grali od nowa i będziecie sobie te grobowce odkrywali w trakcie kampanii, to już w ogóle ta gra będzie się wydawała dużo pełniejsza, dużo bogatsza, chociaż nie wszystkie dodatki przejdziecie w trakcie kampanii, niektóre z nich będziecie mogli odblokować dopiero po jej ukończeniu. Tutaj widzicie właśnie, jak biorę udział w trybie punktowym, czyli pokonuję grobowiec po prostu zbierając punkciki i noszę jakiś taki klasyczny strój Lary, brązowe spodnie, niebieski podkoszulek. Jak widać, klasyka, jeżeli chodzi o eksplorację, mamy dużo skakania, chwytania się krawędzi, wspinaczki. Moim zdaniem jest to bardzo dobrze wykonany element tej gry. Jak widzicie, ja nie używam żadnych podpowiedzi na ekranie, więc gram w trybie hard i to jest tryb hard zarówno w eksploracji, w zagadkach, jak i w walce, co powoduje, że ta imersja jest dużo większa, dużo lepiej się bawię. I moim zdaniem powinniście spróbować też tak zagrać. Gra nie jest wybitna i na pewno odrobinkę odstaje od pozostałych dwóch części, przede wszystkim przez problemy techniczne i o tym mówiliśmy już wcześniej.
I bet I know what happens if I pick the wrong door. That could be good.
Natomiast w międzyczasie od premiery pojawiło się wiele aktualizacji, te aktualizacje bardzo dużo pomogły.
I jest dużo lepiej. Nie ma takich bugów, które były wcześniej, ale nie ma co tutaj oszukiwać, że jeżeli chodzi o inteligencję przeciwników, to dalej ona szwankuje, jakieś takie problemy z detekcją kolizji dalej się zdarzają, ale to nie jest problem. Koniec końców Shadow of the Tomb Raider w wersji Definitive Edition oferuje naprawdę rozbudowaną i wciągającą rozgrywkę, która przykuwa do monitora i uważam, że jeżeli wcześniej nie chcieliście spróbować tej gry, bo słyszeliście o niej złe opinie, to teraz powinniście zdecydowanie, definitywnie wręcz po nią sięgnąć, dlatego że to jest po prostu dobra rzecz. A jeżeli nadal nie jesteście pewni, mimo mojej rekomendacji, to na Steamie jest darmowe demo. Taki trial, który możecie sobie zainstalować i sprawdzić sami. Także ja wam życzę dobranoc, pozdrawia Lara i do usłyszenia.